To są trzy rzeczy, których nie możecie pominąć na powrót do szkoły. Pierwsza rzecz to oczywiście plecak. Ja osobiście jestem wielką fanką plecaków, ponieważ mam wrażenie, że są w ogóle zdrowsze i praktyczniejsze. Ten akurat mam z Patagonii, jest mega fajny. Dodatkowo ten plecak jeszcze ma takie rączki, więc w zasadzie też może być torebka, jeśli chcecie. Jest wodoodporny i naprawdę pomieści dosłownie wszystko. Drugą rzeczą są oczywiście nowe ubrania. Nie wiem jak wy, ale ja do szkoły bardziej bym zainwestowała w dobry dres. Po pierwsze biorę basicowe, cozy, dresowe rzeczy, ponieważ one po prostu pasują do wszystkiego. Ja w tym sezonie postawiłam na taką fajną, sweterkową bluzę i do tego po prostu zwykłe szare dresy. No ale żeby nie wyglądać jak menel w tej szkole, w tych dresach, stawiam na dobrą biżuterię. No i w tym sezonie postawiłam na taką fajną, kolorową biżuterię. Mam wrażenie, że ona fajnie uzupełnia te neutralne, beżowe tony, ponieważ dodaje jakiejkolwiek duszy temu outfitowi. No i fajne w tych bransoletkach jest to, że możecie w sumie konfigurować sobie te elementy, jak chcecie. Ja już po prostu widzę ten obraz w głowie, gdzie siedzimy sobie z dziewczynami w ławce i dosłownie zamieniamy się tymi wszystkimi charmsami. Moim zdaniem to będzie mega super, więc jeśli lubicie kolekcjonować albo wymieniać się różnymi rzeczami, to mega wam to polecam, bo serio, to jest mega fun. Jeśli jesteście zainteresowani takimi bransoletkami, to oczywiście link w opisie profilu. To są trzy rzeczy, których nie możecie pominąć na powrót do szkoły. Pierwsza rzecz to oczywiście plecak. Ja osobiście jestem wielką fanką plecaków, ponieważ mam wrażenie, że są w ogóle zdrowsze i praktyczniejsze. Ten akurat mam z Patagonii, jest mega fajny. Dodatkowo ten plecak jeszcze ma takie rączki, więc w zasadzie też może być torebka, jeśli chcecie. Jest wodoodporny i naprawdę pomieści dosłownie wszystko. Drugą rzeczą są oczywiście nowe ubrania. Nie wiem jak wy, ale ja do szkoły bardziej bym zainwestowała w dobry dres. Po pierwsze biorę basicowe, cozy, dresowe rzeczy, ponieważ one po prostu pasują do wszystkiego. Ja w tym sezonie postawiłam na taką fajną, sweterkową bluzę i do tego po prostu zwykłe szare dresy. No ale żeby nie wyglądać jak menel w tej szkole, w tych dresach, stawiam na dobrą biżuterię. No i w tym sezonie postawiłam na taką fajną, kolorową biżuterię. Mam wrażenie, że ona fajnie uzupełnia te neutralne, beżowe tony, ponieważ dodaje jakiejkolwiek duszy temu outfitowi. No i fajne w tych bransoletkach jest to, że możecie w sumie konfigurować sobie te elementy, jak chcecie. Ja już po prostu widzę ten obraz w głowie, gdzie siedzimy sobie z dziewczynami w ławce i dosłownie zamieniamy się tymi wszystkimi charmsami. Moim zdaniem to będzie mega super, więc jeśli lubicie kolekcjonować albo wymieniać się różnymi rzeczami, to mega wam to polecam, bo serio, to jest mega fun. Jeśli jesteście zainteresowani takimi bransoletkami, to oczywiście link w opisie profilu.